Witajcie kochani widzowie, to Meri.
I Mario, no i kolejny miksik zdrapkowy. Zobaczymy, czym nas dzisiaj lotto obdarzy. Czy to będzie dzisiaj nasz dzień, czy dzień lotto.
No, zobaczymy.
A wybraliśmy sobie zdrapki podychę, czyli białe diamentowe siedem, zdrapkowy cash, rubiny, szafiry, fortunę diamentową, króla casha i wielką czarną perłę.
Tak jest.
Zobaczymy, coś tu się dzisiaj wydarzy.
Jeszcze taka propozycja, jakby ktoś chciał z nami wymiankę, to serdecznie zapraszamy. Ruszamy teraz z Marią. A, ty pierwszy drapiesz, dobra.
Dobra. Ja biorę się za diamentową fortunę z numerem dwudziestym pierwszym. I mamy tak trzynastkę, osiemnastkę, czternastkę, czterdzieści jeden i jedenaście. Czy coś tu odnajdziemy?
No, tak jest.
Jest, od razu jedenaście.
<laughs> Ja za pierwszym razem.
No to coś będzie.
Pięknie.
trzy, piętnaście, dwadzieścia sześć, siedem, jedyneczka, dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, czterdzieści, sześć, dwanaście, siedemnaście, tu już oboczkowo dziewięć, szesnaście, trzydzieści siedem, no to już chyba nic nie dołożymy, pięć, trzydzieści cztery i cztery. A jedenastka kryje no dyszkę, ale jest fajny początek.
Fajnie. Już nie na zero. <laughs> To oto najważniejsze.
Tak, już jest jakiś początek jest.
Tak, a teraz ja to mam rubiny i szafiry z numerkiem drugim. Co my tu szukamy? Złota i skrzyni. No dobra, zobaczymy, czy my to znajdziemy, czy nie znajdziemy. <clears throat> A ja szukam czego? dwadzieścia sześć, czego? pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem, czternaście i trzydzieści trzy. A co mamy? dwadzieścia siedem, no proszę, już obok. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, kolejny, tak? dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, drugi rządek, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden i osiemnaście. Trzeci rządek, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, dziewięć, jedenaście, no.
dziewięć.
O, tu kasa.
To było miło, ale liczba nie pasuje.
<laughs> trzydzieści dziewięć niestety, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dziewięć i dwanaście. Kontrolne.
Nieważne.
Nieważne, bo nie ma. No właśnie. Po co wtedy szukać? <laughs> Jak pusto.
No to cóż, to czas na króla Kesza z numerem szóstym. Tu sobie poszukamy korony albo pliczku. I popatrzmy, co tu się kryje. A szukać będziemy trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem i czterdzieści sześć.
To najwięcej brokatu daje chyba.
No sporo, sporo.
<laughs> No.
trzydzieści jeden, jedenaście. To muszę trochę inną techniką drapać, widzę. dwadzieścia pięć. Się tak łatwo nie poddaje. dwadzieścia trzy.
Jest korona!
Jest korona. No to super. Korona wygrywa. Dobra.
Jest wygrana.
I mamy tak trzydzieści trzy.
Za ten trud drapania to jest drapka.
No, chociaż tyle. czterdzieści trzy, czterdzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery, trzynaście, pięćdziesiąt siedem, dwanaście i dziewiętnaście. No i ostatni rządek to trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa. Jest i pliczek.
Jej, ale ładnie.
Pliczek mnoży.
To trzy dyszki.
dwadzieścia dwa i osiemnaście. No to pod pliczkiem mamy dwadzieścia, pod koroną dyszkę, czyli pięćdziesiątka.
Uuu. Wow, <laughs> ale super. Pięknie, Mario, to my już mamy po prostu zwrocik.
Tak, zwrot odcinka już jest. Gdzieś te kontrolne były tu chyba pomiędzy.
No,
Tak, jest M K.
no to się spisała numerek, który szósty.
Tak. No, tak, jak, jak nie trzeba, to są. Jak się szuka, to się nie znajdzie.
Ja to tak zawsze.
Dobra, nieważne.
<laughs> No, tak, tak zwątpił.
<laughs> To jest pod symbolami.
No, wiadomo, jaka kasa była, tak? No, teraz ja mam białe diamentowe siedem. No tutaj oczywiście szukamy tych siódemeczek. I numerek dwudziesty drugi. No dobrze, zobaczymy, czy ja coś tutaj do Mario dołożę, czy będę miała wszystkie puste. A mam sześć, trzy, sześć, dziewięć.
dziewięć, pięć, cztery, osiem.
Przestanie być uparta, czy nie?
<laughs> No nie wiem, właśnie męczymy ją i co?
Nie no, coś tam już zdarzało się, że coś tam nam dało, ale...
No, no tak, było pięć, trzy, dziewięć, sześć, osiem, dwa, dwa, cztery, osiem, pięć, trzy i dwa. Moja druga przegrana, ale dobrze, że Mario nadrobił, że nie mamy straty.
Także mi... Tak, mi została jeszcze wielka czarna perła, zdrapeczka jest z numerem siedemnastym. Tu sobie poszukamy, co? Banknociku albo pierścionka. No i popatrzmy, co tu się kryje. Na początek mamy szpilki, podkowę, perfumy, kluczyk, kłódkę do niego, bransoletka, autko, tulipan, cytryna, trofeum, narty, gwiazdka, biedronka, muszka, słońce, kwiat, zegar, winogrono, ananas i na koniec prezent.
<laughs> Prezent, dostałeś prezent.
No, ale tak, ale kwoty nie dał.
No, na pocieszenie prezent masz. No nie. E, teraz mamy zdrapkowy cash z numerkiem dziewiątym i szukamy oczywiście pliku i worka mnożącego. Tak, jedziemy. Może tutaj chociaż zwrocik. Zobaczymy. A liczby to będą wyżej.
Wyżej.
Ach tu, ojejku, aż w samym rogu. szesnaście, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia cztery.
Wyżej.
Mhm. czterdzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, nie mam czterdziestych, nie, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, też ich nie mamy, pięćdziesiąt sześć, czternaście, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy i ostatni rządek, znowu pięćdziesiątka, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i ostatnia pięćdziesiąt dziewięć. Czyli, kochani, moje są wszystkie trzy pustaki,
Tu jeszcze jeden pustak. No ale na szczęście wynik odcinka bardzo poprawił król Cash, dając pięćdziesiątkę, czyli pojawił, pojawiły się oba symbole specjalne.
ale jest fajnie. Tak.
No i do tego jeszcze dyszkę dorzuciła diamentowa fortuna, także pełen zwrot odcinka udało się zrealizować.
I odzyskać.
No tak.
Odzyskaliśmy kasę, hurra! <laughs> Będzie na kolejny odcinek, tak jest, kochani.
Kolejny odcinek
Życzymy Wam wspaniałych wygranych. Zobaczymy się pewnie już jutro. I no i oczywiście dużo zdróweczka.
Wam życzymy.
Tak, trzymajcie się.
Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia.
Buziaczki, pa!
Pa.